Witajcie! Dziś wracamy na plac budowy restauracji McDonald's w Biłgoraju, tym razem w zimowej odsłonie, pod pierwszą warstwą śniegu, która odkrywa i jednocześnie maskuje postęp prac. Z góry doskonale widać kształt obiektu oraz zagospodarowanie terenu wokół niego. Budynek jest już w dużej mierze uformowany, a układ komunikacyjny stopniowo nabiera docelowych linii. Zbliżając się do obiektu, widać już wyraźnie osadzone duże przeszklenia frontowe, które w przyszłości staną się wizualnym sercem sali restauracyjnej. Na dachu zamontowano instalacje techniczne. Widoczne są elementy wentylacyjne i klimatyzacyjne, zabezpieczone i częściowo pokryte śniegiem. Widać trwające prace wykończeniowe wewnątrz, gdzie ekipy działają niezależnie od warunków pogodowych. Na zewnątrz natomiast wciąż przygotowywane jest otoczenie obiektu, przestrzeń parkingowa, wjazdy oraz fragmenty pod przyszły McDrive i strefę rekreacyjną. Obok budynku widoczny jest wydzielony teren, na którym trwają już prace związane ze strefą Playland dla dzieci. To element często obecny przy nowych restauracjach tej sieci i jedna z atrakcji, z której będą mogli korzystać najmłodsi użytkownicy. Czy wiesz, że budowy tego typu w okresie zimowym wymagają dodatkowych procedur technologicznych, szczególnie przy pracach ziemnych i montażowych? Temperatura i wilgotność mają realny wpływ na harmonogram i wykonanie, dlatego część robót przenosi się wtedy do wnętrza. W szerokich kadrach z drona można zobaczyć, jak restauracja wpisuje się w przestrzeń miasta i jak zmienia się ten fragment Biłgoraja. Jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi etapami budowy, zostaw subskrypcję, daj łapkę w górę, a w komentarzach napisz, jak według Ciebie będzie wyglądać finalny efekt po otwarciu. Dzięki za oglądanie i do kolejnego odcinka.